Hej! Dzisiaj przedstawię Wam 24 fakty o naszej kochanej PIXI STAR. I jak coś w tle może się odzywać mój mały gryzoń, więc <laughs> przepraszam od razu. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu kreatywnego komentarza, subskrypcji z dzwoneczkiem oraz łapki w górę. Sam pomysł na odcinek wziął się z komentarza z poprzedniego odcinka, na który serdecznie zapraszam. Od coś na pewno. Pomysł na odcinek: fakty o Pixie, Samancie i Zacku Skyu. Postanowiłam, że rozdzielę ten film na dwie części i dodam coś od siebie. Ale o tym dowiecie się wkrótce. Ogólnie spodobało mi się wiele więcej pomysłów, ale postanowiłam, że je wykorzystam i przez kilka odcinków po prostu nie będzie losowanka, a osoby, których pomysły wykorzystam, po prostu dostaną piksela, dripa lub inka. A więc przechodzimy do naszych 24 faktów o PIXI STAR.
I can't remember when you left me so sad. But in the end, I learned the rains in hell and angels could be bad.
PIXI STAR jest żeńską wersją Zacka Skya. Na Movie Star Planet pojawiła się 9 marca 2015 roku, na niektórych serwerach 4 dni wcześniej. Jest botem informujących nas o nowościach. Jest zawsze online. Mogą ją mieć w znajomych tylko kobiece Movie Star. Tworzy filmy, artbooki, looki i wstawia zdjęcia. Na konto PIXI STAR logują się czasem osoby pracujące w Movie Star Planet i tworzą filmy, artbooki, looki oraz wstawiają zdjęcia. Pierwszy raz poznajemy ją przy tworzeniu damskiego konta. Pixie jest następczynią Samantha. Samantha, inaczej Samantha Extra, jest jedną z pierwszych postaci stworzonych przez Movie Star Planet. Prowadziła casting, jak jeszcze istniał. Można było ją dodawać do filmów. Były teorie, że Samantha została zhakowana przez PIXI STAR. W szafie PIXI STAR można znaleźć ubrania Samanthy. PIXI STAR posiada Star VIPa na zawsze. PIXI STAR nie można usunąć ze znajomych. PIXI STAR zawsze pojawia się pierwsza na liście znajomych. Ubrania PIXI STAR są unikatami. Ma Bonnie o imieniu Lily, który był moderatorem na Bunny Planet. W konkursie Red Valentine pojawiła się animacja, w której siadamy do stołu z Pixie oraz w konkursie Fame Family pojawiła się animacja, gdzie robimy sobie selfie z Pixie i Zackiem. W konkursie Movie Star Planet Love występuje bluzka z PIXI STAR i obrazem z napisem Pixie is my best friend forever. Na strasznym MSP pisała dziwne statusy, m.in. Witaj tato, ja Samantha i siemanko! W styczniu 2018 roku była dziwnie ubrana na wszystkich serwerach. PIXI STAR można zablokować na Blockstar Planet oraz na Movie Star Planet 2. Gdy pojawia się PIXI STAR przy tworzeniu konta, nie można było odmówić zaproszenia do znajomych. Teraz nie można jej zaproszenia ani przyjąć, ani odmówić. Pojawia się automatycznie w naszych znajomych. Pod koniec 2019 roku pojawił się błąd, który pokazuje nam dwie PIXI STAR w znajomych. Dalej on nie jest naprawiony.
Na każdym serwerze posiada inny level. W reklamie gry Movie Star Planet główna aktorka przemienia się w PIXI STAR. Na temat PIXI STAR byłoby już to na tyle. Oczywiście pamiętajcie o zostawieniu kreatywnego komentarza, subskrypcji z dzwoneczkiem i łapki w górę. Oczekujcie już niedługo kolejnej części tego filmu i oczywiście zapraszam do poprzedniego odcinka. Cześć!